Dzisiaj zapraszamy na kolejną e, audycję, podcast Instytutu Józefa Piłsudskiego w Ameryce. W archiwum Instytutu Piłsudskiego przechowujemy ponad milion dokumentów, dwadzieścia tysięcy fotografii dotyczących historii Polski i Polonii w dwudziestym wieku. Generalnie kolekcje te dotyczą dorosłych polityków, generałów, żołnierzy, instytucji państwowych, które na stałe miały wpływ na wydarzenia dwudziestego wieku, pierwszej i drugiej wojny światowej. Jednak jest tak, że wśród tych zbiorów, a wśród tych spraw dorosłych są również obecne dzieci i ich historie, które widziały na własne oczy, obserwowały dzieci okrucieństwa wojny, straciły bliskich, były często głodne i spragnione. O historiach dzieci i co z tego wynika dla nas obecnie żyjących oraz jak uczyć historii porozmawiam dzisiaj z panią Moniką Kowaleczko-Szumowską. Witam serdecznie, pani Moniko.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Pozwólcie Państwo, że przedstawię naszego gościa. Monika Kowaleczko-Szumowska, pisarka, tłumaczka, scenarzystka, producentka filmowa, autorka książek dla dzieci i młodzieży, takich jak Galop czterdzieści cztery, Fajna Ferajna, Bapu, opowieść o dobrym Maharadży, Gupikowo, Wielki Foch, Wybryki z Ameryki. Ukończyła studia archeologiczne na Uniwersytecie Warszawskim oraz filologię angielską na Uniwersytecie Illinois w U S A. Jest dyrektor kreatywną Fundacji Nil Desperandum, gdzie koordynuje projekty artystyczne i skupia się na edukacji przez sztukę. Od lat prowadzi niekonwencjonalne lekcje historii. Zaczynamy więc naszą opowieść i naszą rozmowę. Pani Moniko, jest Pani autorką książek dla dzieci i młodzieży, które poruszają trudne tematy. Okres Powstania Warszawskiego, zsyłek na Syberię czy pobytu uratowanych dzieci u Dobrego Maharadży. Chcę zapytać, skąd pomysł na takie książki i jak one są odbierane przez ludzi młodych?
Ja jestem autorką książek dla dzieci i młodzieży i um, zawsze chciałam napisać książkę o powstaniu y, warszawskim. Um, to była inspiracja przyszła z pracy w Muzeum Powstania Warszawskiego. Ja byłam tłumaczem w muzeum, tłumaczką w muzeum, tłumaczyłam materiały i wystawy. I pewnego dnia dostałam takie zadanie, żeby przetłumaczyć album, w którym się znalazło osiemset zdjęć z Powstania Warszawskiego, zrobione w czasie, w czasie powstania przez powstańczego fotoreportera Eugeniusza Lokajskiego. I Przetłumaczenie ośmiuset zdjęć, ośmiuset podpisów, one mi się wryły naprawdę głęboko w, w pamięć i w serce i jakby przepełniły już wszystko, co wiedziałam o powstaniu i pomyślałam, że, że chciałabym bardzo napisać książkę, chyba na zasadzie trochę terapii, żeby, żeby, żeby przekazać dalej to, co było w mojej głowie na temat powstania. I tak powstał Galop. I następnie pani Lidia Domańska z wydawnictwa B I S poprosiła, żebym napisała jeszcze dla młodszych dzieci. I tak powstała Fajna Ferajna.
Czyli piękna inspiracja Muzeum Powstania Warszawskiego. Zachęcamy wszystkich do odwiedzenia, bo to jest wyjątkowe muzeum dla Warszawy, ale dla całej Polski, dla wszystkich, którzy są Polakami i którzy kochają Polskę.
Tak.
Może mieszkają gdzieś indziej i chcą dowiedzieć się czegoś więcej. Muzeum Powstania Warszawskiego warto odwiedzić. Ale my musimy dalej podążać w tym poszukiwaniu wiadomości i tego, co pani robi. Chcę powiedzieć, odnosząc się do zdjęć, że album, który, w którym są zdjęcia powstańca lokajskiego, jest w naszych zbiorach. Pewnie ten, który pani opracowywała. Jest wyjątkowo piękny. I tutaj chcę jeszcze pociągnąć te pytania dotyczące zdjęć. W Instytucie Piłsudskiego mamy oryginalne zdjęcia z Ministerstwa Informacji i Dokumentacji z okresu drugiej wojny światowej. Dotyczą one Powstania Warszawskiego. Tych zdjęć jest prawie sto. I na wielu z nich są młodzi ludzie, harcerze, sanitariuszki, młodzi powstańcy walczący. Mamy też piękną kolekcję e, także młodych ludzi e, dotyczącą Stefana i Zofii Koperów, którą przekazał nam w większości ich syn. Um, oni walczyli w powstaniu, oni przeżyli powstanie i po wojnie wyjechali do Stanów Zjednoczonych. Chcę zapytać, czy pani książki jak Galop czterdzieści cztery, Fajna Ferajna opowiadają historie prawdziwe?
Tak. Opowiadają historie prawdziwe, dlatego że po pierwsze dokumentują jakby prawdziwe wydarzenia, a po drugie dlatego, że moja wyobraźnia naprawdę nie stworzyłaby bardziej fascynujących historii. I we wstępie do Fajnej Ferajny pierwsze zdanie jest: to wydarzyło się naprawdę. To wszystko, co jest w książce Fajna Ferajna, to są opowieści ośmiu bohaterów, którzy w czasie Powstania Warszawskiego byli dziećmi. Powstanie zastało ich w Warszawie. I to są historie, to są ich historie, które poznałam, które mi opowiedzieli i z, z tymi powstańcami, z tymi, którzy żyją do dziś dnia, mam nadal kontakt, jestem zaprzyjaźniona i razem jeździmy na spotkania do szkół. Galop czterdzieści cztery jest powieścią, w której dwóch chłopców przenosi się w realia Powstania Warszawskiego, ale oprócz tych dwóch chłopców i Lidki, dziewczyny z Powstania Warszawskiego, reszta postaci bohaterów występujących w Galopie to to postaci prawdziwe, autentyczne. Jest Stefan i Zofia Korbońscy, jest John Ward, Anglo, Anglik, który brał udział w powstaniu, jest czarnoskóry powstaniec, jest lotnik południowoafrykański. Nawet ich szlak powstańczy jest rekonstrukcją prawdziwych wydarzeń w Powstaniu Warszawskim. Także te zdjęcia, o których pani mówiła, materiały archiwalne są dla mnie niezwykle cenne, dlatego że wydaje mi się, że pisząc o tych wydarzeniach, nie ma sensu wymyślać nowych, bo można korzystać z tego, co było i to są tak bardzo, tak bardzo przemawiające do nas i poruszające elementy, które warto, warto właśnie w książkach na ten temat wykorzystywać.
Czyli historie prawdziwe. Myślę, że to w Instytucie Piłsudskiego bardzo lubimy. Historia musi być prawdziwa i musi być tak opowiedziana, żeby zaciekawić. I to pani z pewnością robi przez te fascynujące książki. I tutaj chcę zapytać właśnie o świadków historii, ponieważ te historie no, gdzieś są zapisane. Pani zdobywa ich opisy, rozmawia z ludźmi i um, chcę dopytać właśnie, jak odbywają się te rozmowy. Chcę się też tutaj posłużyć takim przykładem związanym też z Powstaniem Warszawskim, bo wokół tej historii teraz oscylujemy. Um, w Instytucie Piłsudskiego jednym z założycieli był pułkownik Ignacy Matuszewski. Jego jedyna córka Ewa była kierowniczką sanitariata, sanitariatu w pułku Baszta i niestety nie przeżyła powstania, została rozstrzelana przez Niemców dwudziestego szóstego września na Alei Niepodległości. Nie opuściła swoich pacjentów, została z nimi do końca, miała w przyszłości zostać lekarką. A ponieważ jej ojciec wtedy znajdował się w Nowym Jorku, a wiadomości, wiadomo, nie płynęły tak szybko, dopiero po roku dowiedział się o śmierci swojego jedynego dziecka i ogromnie to przeżył i wkrótce potem sam nagle zmarł. Dlatego jak rozmawia pani ze świadkami historii, to chcę zapytać o to, czy ludzie z wiekiem pamiętają wydarzenia z tamtych lat, sprzed osiemdziesięciu lat, ostro i świeżo, czy też celowo zacierają i blokują ten trudny czas? Jakich pani ma rozmówców i jak z nich można a, wydobyć, czy też dowiedzieć się, jak to naprawdę było?
Ponieważ ze mną, ze mną moi rozmówcy, no oczywiście to jest ta grupa, która rozmawia, ale rzeczy, spotkałam się też z ludźmi, którzy nie dzielą się, starają się, starają się to jakby zapomnieć o tych wydarzeniach. Ja spotykałam rodzeństwa, teraz już starszych osób, z których jeden dzielił się wszystkimi przeżyciami, a drugi pan nie chciał nic mówić. Czy, czy pamiętają ostro wydarzenia? Bardzo, bardzo. To są bardzo często jedne z ważniejszych wydarzeń w ich życiu. Ja spotkałam się też z takim podejściem, że to są jedne z najpiękniejszych lat w ich życiu. Powstanie Warszawskie, które nam rzeczywiście mi wydaje się tra- tragiczne okoliczności, kiedy ludzie dookoła giną. Oni to wspominają jako naprawdę niezwykły, niezwykły czas i chętnie rozmawiają na ten temat. Ja uwielbiam te rozmowy. Ja od dziesięciu lat jeżdżę z nimi na spotkania do szkół i to jest niezwykłe doświadczenie, bo ja jednocześnie jestem jakby osobą, która prowadzi rozmowę i słuchaczem, dlatego że oni zawsze powiedzą jeszcze coś nowego i jeszcze z innej perspektywy, jeszcze dodatkowy szczegół. Ja kocham te rozmowy, ja kocham te opowieści. One, one mają w sobie niezwykłą siłę i wydaje mi się, że również tym osobom pomagają jakby poprzez pop- wracanie do tych wydarzeń, opowiadanie o nich, szczególnie z Powstaniem Warszawskim, które jest też teraz takim jednoczącym dla nas wszystkich warszawiaków i Polaków w ogóle wydarzeniem. I powstańcom pomaga to, że widzą, z jakim szacunkiem, z jaką czcią ich otaczamy. Jeżeli ktoś w okolicach pierwszego sierpnia pojawi się na ulicy Warszawy i ma opaskę i widać, że to jest powstaniec, ludzie go zatrzymują, ludzie mu składają podziękowania. Także to są takie piękne momenty i myślę, że im to też bardzo, bardzo pomaga.
Zdecydowanie bardzo się cieszę, że powstańcy chcą e, mówić i opowiadają swoje historie. Tutaj w Nowym Jorku też mieliśmy grupę e, uczestników Powstania Warszawskiego. Niestety e, już ich historie ziemskie się zakończyły. Teraz pewnie w niebie rozmawiają z Panem Bogiem, ale mieliśmy tutaj pana Mieczysława Madejskiego, pan, panią Wandę Lorenz. Oni bardzo chętnie brali udział właśnie w lekcjach historii. Mieliśmy z nimi spotkania w instytucie i oni z wielką pieczołowitością opowiadali o tych wydarzeniach, swoich przeżyciach. I um, to zawsze było też takie wyjątkowe przeżycie dla um, słuchaczy, przede wszystkim dla młodzieży, ale dla dorosłych też.
Tak.
Także Powstanie Warszawskie jest takim pięknym czasem łączącym, a też e, trudnym, ale jednocześnie warto tę historię zapamiętać, bo wiemy, że ostatni świadkowie historii a już nie, niezbyt długo będą z nami. No niestety taka jest, e, takie jest życie i oni muszą odejść, więc te ich historie zostaną z nami na zawsze.
Tak.
Także jeszcze raz dziękuję za to, co pani robi. Ale teraz chcę przejść do kolejnej historii, którą pani się zajmuje. Ona trochę um, geograficznie e, dotyczy innego obszaru, ale też jest związana z drugą wojną światową. I tu chciałabym przejść do książek poświęconych a, historiom dzieci, które zostały wywiezione e, przez Rosjan po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy e, Rosja sowiecka zajęła wschodnie tereny Polski i dokonała wywózek całych rodzin polskich na Syberię i do Kazachstanu. I pani zajęła się e, tematem związanym z tym, jak prawie tysiąc dzieci przetrwało później po opuszczeniu Rosji Sowieckiej, często z armią generała Andersa, też innymi sposobami, trafiło do Persji i Indii i tam przetrwało u Dobrego Maharadży. Więc chciałam panią zapytać, czy może nam pani opowiedzieć o bohaterach pani książki pod tytułem Bapu, opowieść o dobrym Maharadży.
Z wielką chęcią. Bapu to jest książka dla dzieci i młodzieży, która jest wynikiem pięciu lat zbierania na ten temat materiałów, rozmów z osobami, które, z Polakami, którzy mieszkali w Indiach, w osiedlu dla polskich dzieci, również rozmów i spotkań z rodziną Dobrego Maharadży. Ja poznałam trójkę z jego dzieci. Samego Maharadżę nie poznałam, bo on umarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Jest to historia niezwykła. To jest historia szczególna, dlatego że w oceanie zła, które wtedy opanowało świat, druga wojna światowa, pojawił się człowiek, który z bardzo dalekiej kultury, odległej i geograficznie, i w każdy inny sposób od Polski. To był Maharadża księstwa Nawanagar w dzisiejszych Indiach. I on zaproponował generałowi Sikorskiemu, że przyjmie dzieci, polskie dzieci tułające się po Związku Radzieckim, po wywózkach i po amnestii, które polski rząd starał się ewakuować ze Związku Radzieckiego. Maharadża te dzieci przyjmie u siebie. Musiał uzyskać zgodę Brytyjczyków. Brytyjczycy niechętnie, nie chcieli tej zgody udzielić i Maharadża powiedział, że właściwie to on nie prosi o zgodę, bo to będą jego goście, jego osobiści goście. I tak tę sprawę przedstawił swoim dzieciom. Córka i syn Maharadży zgodnie twierdzą, że kiedy zapytali tatę, kto będzie mieszkał w tym osiedlu, które się buduje, tata powiedział im, że to będą wasi kuzyni z Polski. Ani Herszad, tak się nazywa córka Maharadża, ani Sad, to jest syn Maharadży, nie wiedzieli do tej pory, że mają kuzynów, więc zapytali tato, a ile, ilu kuzynów? Tysiąc. Więc y, rzeczywiście i tak dzieci polskie zostały potraktowane i dlatego ta historia jest niezwykła, bo to nie był y, nawet y, obóz dla uchodźców, to był obóz, to, to było osiedle dla dzieci, które w Maharadży widziały swojego ojca, ponieważ tak Maharadża ich przywitał na stacji kolejowej, kiedy dzieci przyjechały do stolicy wtedy księstwa Nawanagaru. Powiedział im, teraz ja jestem waszym ojcem, bo ja jestem ojcem wszystkich mieszkańców Nawanagaru. To były półsieroty i sieroty, które słysząc te słowa naprawdę mm, były y, bardzo poruszone, ponieważ y, nie tylko Maharadża te słowa wypowiedział, ale ich dotrzymał. Dotrzymał ich, ponieważ kiedy skończyła się wojna i o, o polskie dzieci, o polskie sieroty w Indiach upomniała się komunistyczny rząd polski, to wtedy dzieci odmówiły powrotu do Polski. Właściwie trudno było coś zrobić, bo polski rząd był opiekunem prawnych tych dzieci, a Maharadża powiedział, że żadne dziecko nie musi wracać do Polski i nie musi wyjeżdżać wbrew swojej woli, a on wszystkie nieletnie sieroty adoptuje. Adoptował dwusetkę tych dzieci razem z polskim księdzem i Brytyjczykiem, brytyjskim oficerem na dworze księstwa Nawanagaru. Polski ksiądz był potem ścigany międzynarodowym listem gończym za, za tą adopcję. I polskie dzieci, które przeżyły ten, które gościły, które mieszkały w tym obozie, w tym osiedlu, bo to, bo to właśnie było osiedle. Między innymi pan Wiesław Stypuła, który napisał bardzo niezwykłą, inspirującą książkę, bohaterowie książki Bapu, oni uważali Indię za swoją drugą ojczyznę, a Bapu za swojego, za swojego ojca, który pozwolił im, stworzył im bezpieczne warunki, gdzie mogli zapomnieć i starać się odzyskać dzieciństwo i zapomnieć o tej całej traumie z początku wojny i wywózek.
Piękna historia, właściwie taka bajkowa. Myślę teraz o bajkach z Tysiącach i jednej nocy, o księżniczce Szeherezadzie, gdy mamy takich e, wspaniałych ludzi, mamy Maharadżę, dobrego Maharadżę, który pomaga tysiącu polskich dzieci. Ale chcę tu jeszcze dopytać właśnie o los tych dzieci. Większość z nich e, opuściła to wspaniałe osiedle, a czy i gdzie wyjechały, a co stało się z tymi, którzy e, może musieli wrócić do Polski? Czy były takie dzieci?
Ze względu na to, że one zostały nieletnie, sieroty zostały adoptowane, nie musiały wracać do Polski wbrew swojej woli. Pan Wiesław Stypuła wrócił do Polski, był, był jednym z dzieci, które wróciły do Polski, ponieważ właśnie w Indiach, w osiedlu Balachadi, odnalazła go jego mama, którą myślał, Wiesław myślał, że mama nie żyje. Mama przetrwała, przetrwała szpital radziecki, właściwie takie miejsce odosobnienia i odnalazła Wiesia przez Międzynarodowy Czerwony Krzyż. I wtedy już była w Polsce. I Wiesław wrócił do Polski, ale nikt nie musiał wracać do sierocińców. Inne dzieci, grupa pięćdziesięciu dziewczynek wyjechała do Stanów Zjednoczonych. Dla każdego dziecka znaleziono miejsce i to w grupach, gdzie one mogą pojechać, gdzie jest jakaś instytucja, czy ludzie, którzy je przyjmą. Niewiele dzieci rzeczywiście zostało w Indiach, choć są takie przypadki. Zwykle były to dziewczyny, które w czasie pobytu w osiedlu dorastały i na przykład wyszły za mąż. Jest niezwykły, niezwykły przykład, to jest Wanda Nowicka. Ona wyszła za mąż, ona była pielęgniarką już później w osiedlu Waliwade, to było drugie osiedle dla Polaków w Indiach, i poznała studenta medycyny. Zakochali się w sobie, wzięli ślub. To było, była to trudna sytuacja, ponieważ Wanda była zupełnie spoza tej kultury, ale rodzina ją pokochała, męża, ponieważ urodziła kilkoro, kilku synów i była naprawdę ukochaną, u-, ukochaną synową, a ich, a ich córka, Apeksha Niranjan, jest teraz tancerką takiego klasycznego tańca indyjskiego i przyjeżdża do Polski, tańczy, pokazuje nam ten taniec, a jednocześnie promuje tą historię. Także, także by, to są naprawdę niezwykłe jakby okoliczności. Jeszcze jedna dziewczynka pozostała w Indiach, która zajmowała, doro-, również wyszła tam za mąż, dorosła, założyła, założyła rodzinę i wprowadziła na rynek indyjski zupę pieczarkową w puszkach. Także te dziewczyny sobie świetnie radziły, no bo one oczywiście były, były bardzo odważne, wytrwałe, wytrzymałe. I tak, czyli garstka tak naprawdę została w Indiach, a większość wyjechała, ale znalazła bezpieczne miejsce i nikt nie musiał wracać do Polski, kto nie chciał wrócić.
Bardzo dziękuję za tę opowieść, bo my tutaj w Stanach Zjednoczonych znamy historię właśnie dzieci, które i młodych ludzi, które i przetrwały zarówno pobyt u Dobrego Maharadży i później rozpoczęły swoje życie w Stanach Zjednoczonych, a także dzieci, młodzież, które były rozsiane po różnych miejscach, a z reguły koloniach brytyjskich, a Nowa Zelandia, Australia czy niektóre państwa afrykańskie, łącznie z Meksykiem, gdzie w Santa Rosa powstał specjalny obóz dla dzieci, młodzieży i kobiet. I z tych różnych miejsc w instytucie udzielały się wolontariuszki. Mieliśmy kilka wolontariuszek, które właśnie spędziły swoje młodzieńcze czy dziecinne lata w tych obozach i one zawsze z taką wielką uwagą i um, wielką wrażliwością mówiły o Polsce. Na pewno były wielkimi patriotkami. Więc ja mm, chcę zapytać panią, czy myśli pani, że patriotyzm jest dzisiaj modny i czy jest w jakimś sensie modny, czy zauważalny dla młodzieży obecnej, tą, którą teraz mamy, którą się spotykamy?
Ja myślę, że jest. Ja myślę tylko, że oni inaczej definiują patriotyzm. Um, ja myślę, że Dla nich ważny jest kraj, w którym żyją, ludzie, z którymi żyją w tym kraju. Um, Może to nie jest taki, taki patriotyzm, o który, do którego my jesteśmy przyzwyczajeni, a dla, dla nich jest ważna społeczność i kraj, w którym, w którym żyją. I na pewno historia Polski ich fascynuje, bo ja kiedy jeszcze przed napisaniem tych książek o Powstaniu Warszawskim zastanawiałam się, czy ktokolwiek będzie je czytał, czy, czy ja w ogóle będę miała jakiegokolwiek odbiorcę. I okazało się, że dzieci i młodzi ludzie uwielbiają historie opowiadane, a szczególnie o nich, o ludziach w ich wieku, o tym, jak reagowali ich rówieśnicy, kiedy wybuchło Powstanie Warszawskie, o ich decyzje, o ich dylematy, o ich poświęcenie, o ich kłopoty, trudności, czasami zmagania. Oni przez ten pryzmat świetnie się zidentyfikują z historią. I, mm, i myślę, że Polska jest dla nich ważna. Myślę, że może są y, troszkę może zmęczeni taką sytuacją w Polsce, gdzie może czasem ten patriotyzm jest różnie, różnie przedstawiany, kiedy y, oni rozumieją patriotyzm po swojemu, ale na pewno Polska jest dla nich ważna. Takie ja mam odczucie.
Ja myślę, że to jest e, bardzo dobre odczucie. E, z reguły e, młodzi ludzie, którzy słuchają prawdziwych lekcji historii, oni je przyjmują i odpowiadają na to z dużą wrażliwością, więc ten patriotyzm jest w nich, tylko z pewnością jest bardziej nowoczesny, jest inny niż ten taki, bym powiedziała, w starym wydaniu, kiedy trzeba było umierać za ojczyznę. Teraz może trzeba żyć dla ojczyzny. To jest ta, ta inna historia. Um, więc e, idąc tym, w tym kierunku toku myślowego, chcę panią zapytać, ponieważ pani pracuje cały czas od wielu lat z dziećmi, z młodzieżą, ale też z nauczycielami. E, czy może pani się z nami podzielić uwagami na temat, jak uczyć historii teraz, jakie metody i narzędzia pracy działają, jak młodzież właśnie reaguje na tą historię, z pani doświadczenia, jak to jest?
Ja jestem zapraszana do szkół na tak zwane spotkania autorskie, ale tak naprawdę to poprzez książki prezentuję właśnie młodym ludziom historię. I um, największe wrażenie chyba i na mnie, i na nauczycielach, i na uczniach robi to, że bardzo często towarzyszy mi, jeżeli to jest możliwe, świadek historii, czyli osoba, która, która bezpośrednio doświadczyła i przeżyła te wydarzenia, o których, o których mówię w swoich książkach. To robi ogromne na nich wrażenie. Ja myślę, że to jest nie do pobicia. Jakby każde, każde zajęcia, cokolwiek innego nie zrobimy w szkole, to rozmowa ze świadkiem historii jest chyba najważniejszą rzeczą.
I wiem, że czasami są, przychodzą na przykład trzy, cztery klasy, to dzieci, które już po pół godzinie często się męczą, to, to trudno im utrzymać jakby skupienie, ale widzę, jak rozmowa ze świadkiem historii, z dziewięćdziesięcioletnią panią, która mówi przyciszonym głosem, oni wszyscy są cichutko, naprawdę, reagują cudownie, więc e, tak, roz, świadkowie historii to jest rzecz niezwykła i pokazywanie historii przez pryzmat właśnie ich rówieśników, ich rówieśników i jakby bycie w tym bardzo szczerym, a powstańcy, powstańcy i zresztą bohaterowie tej historii o, o polskich dzieciach w Indiach są szczerzy w tym, przez co przeszli, jakie były ich zachowania i nie są takimi bohaterami z brązu, z którymi może trudniej się identyfikować. Są autentycznymi osobami, opowiadają czasem o bardzo trudnych wydarzeniach, o tym, co sami zrobili, co im się, czego teraz by nie chcieli zrobić i ta szczerość przekazu jest bardzo ważna i, i uczniowie to doceniają. I e, nawet czasem też to, że, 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 że moi bohaterowie, jak chodzili do szkół, pozwalali na pytania um, o takie trudne sprawy, na przykład czy widziała pani na ulicy trupa, bo takie pytanie padło w czasie Powstania Warszawskiego i um, ja, kiedy już poznałam odpowiedź mojej bohaterki Basi, już nieżyjącej, to tylko czekałam, żeby ktoś to zadał, dlatego że odpowiedź była taka, że oni wszyscy byli wbici w te siedzenia, na których siedzieli. To było niezwykłe, jak ona powie- naprawdę im opowiadała, że widziała. Bohater Fajnej Ferajny, pan Stanisław Wołczaski, który nadal jeździ do szkół, odwiedził chyba sto siedemdziesiąt pięć szkół, jak mi ostatnio meldował, bo mam z nim kontakt we Wrocławiu, jest bardzo często pytany o strach. I wtedy opowiada młodzieży, jak leżał na Marszałkowskiej, jak kule niemieckie w niego biły i jak musiał sobie z tym strachem poradzić. To mi się wydaje, że jest najlepsza lekcja historii. To znaczy te dzieciaki zapamiętają to, zapamiętają to, tę odpowiedź i jakby docenią też szczerość, z jaką y, świadkowie historii dzielą się swoimi przeżyciami.
Tak, to wspaniałe em, informacje, że historia musi być prawdziwa, musi być szczera i najlepiej jak opowiadają świadek historii. Dobrze, że te nagrania również istnieją, że świadkowie historii przekazali nam swoje opowieści i możemy z nich korzystać właściwie e, przez bardzo długi czas.
Na koniec chciałabym panią zapytać, jakie plany na przyszłość, nad czym pani teraz pracuje?
Um, no na razie jestem w Nowym Jorku i bardzo bym chciała zobaczyć archiwa Instytutu Piłsudskiego, bo to jest rzecz fascynująca. Ja, ja, takie, ja uwielbiam y, fotografie i relacje. Chciałabym przejrzeć listy Paderewskiego. Um, myślę, teraz jeszcze pracuję nad komiksem o dobrym Maharadży, którego ilustratorem jest ten sam ilustrator, który był artystycznym dyrektorem WebDoka, te, tej, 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 tego dokumentu interaktywnego o dobrym Maharadży. Także to kończymy. To rzeczywiście on pięknie oddaje tę historię. A jak, jak skończę już ten temat historyczny, na pewno ważna dla mnie jest popularyzacja i nie tylko napisanie książek, tylko bardzo ważne dla mnie jest to, żeby one szły dalej, żeby coś się z nimi działo, żeby, żeby, żeby robić spotkania na ten temat, żeby to nauczyciele wykorzystywali, tak jak, tak jak właśnie ten nasz dzisiejszy webinar, który Instytut, w który Instytut się zaangażował. Na pewno pojawią się kolejne tematy. Mam taki temat, może nie dla dzieci i młodzieży, ale o, o, o łodzi podwodnej Kursk, która zaginęła, która za, zatonęła no już chyba około dwudziestu lat temu. Ja, ja miałam bardzo dużo materiałów zebranych, więc, więc, więc może to przyjdzie na to czas.
Czyli tematy zawsze są ciekawe, zawsze fascynujące, popularyzacja.
<laughs>
Ja w takim razie bardzo dziękuję za rozmowę i życzę spełnienia tych wszystkich pięknych marzeń, no i wielu, wielu zadowolonych uczniów i studentów właśnie z pani lekcji historii. Bardzo dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.